Cześć!
Siema.
W tym odcinku porozmawiamy sobie o konstrukcji w Tiny House. Zobaczymy, jakie są możliwości, z jakich materiałów możemy taką konstrukcję wykonać oraz przekonać się, jakie należy uwzględnić aspekty, aby taki domek był bezpieczny oraz trwały. Zapraszam.
Zaczynamy. Zacznijmy od tego, z jakich materiałów można wykonać konstrukcję tiny house. Tutaj widzisz dookoła nas okalającą konstrukcję drewnianą szkieletową. Dosyć klasyczną w swojej formie, oczywiście przeliczoną do tego, że będzie również współpracowała z obciążeniem dynamicznym, jakim jest jazda z tiny house'em i przemieszczanie się z nim. Ale co możemy? Po pierwsze właśnie konstrukcja szkieletowa klasyczna, drewniana. Po drugie, konstrukcja stalowa spawana. Po trzecie, konstrukcja ta z profili tych blaszanek, tak?
Tak, to jest taka lekka stal, która jest w zasadzie niewielkiej grubości. Ona ma szerokość około 9 cm, tam z niewielkim ułamkiem, ale to jest profil taki ala ceowniczek.
Wygląda jak profile do karton gipsu, mniej więcej.
Ale to jest aluminium.
Tak. I po czwarte konstrukcja na przykład paneli warstwowych, takich jak SIP.
Również jest to możliwe, zwłaszcza takiego typu konstrukcje powstają najczęściej w krajach takich jak Stany Zjednoczone, Australia i Nowa Zelandia. Natomiast koncentrujemy się na naszych europejskich warunkach i pewnie nie zaskoczymy Cię, ale najczęstszym wyborem materiału to jest drewno konstrukcyjne jako C24 oznaczone.
Dlatego zacznijmy od początku. Punkt pierwszy, konstrukcja drewniana szkieletowa.
Czym się charakteryzuje taka konstrukcja szkieletowa drewniana? Czym się charakteryzuje to drewno? Po pierwsze, to drewno jest czterostronnie strugane, jest suszone do wilgotności w przedziale 14, 16, 18%, to jest procent wilgotności i tak przygotowane drewno, które tak naprawdę już nie ma, jest pozbawione wszelkich pasożytów, innych mikroorganizmów, które by mogły destrukcyjnie wpływać na jego strukturę, na jego jednolitość. Jest takie drewno gotowe do zakupu. Najczęściej długości są od 3 metrów wzwyż. Warto wcześniej obliczyć, jakie mają wymiary poszczególne elementy konstrukcyjne, by optymalnie zakupić drewno konstrukcyjne C24. I dalej idąc tym tropem, mając już gotowy projekt, wiemy, jaką potrzebujemy ilość drewna. Przykładowo na taki domek, który tutaj mamy, potrzeba co najmniej 1 metr sześcienny takiego drewna C24. Każdy wie, jak wyglądają teraz stawki oraz dostępność materiału, więc bardzo łatwo może sobie policzyć, jaka kwota jest potrzebna do zakupu takiego materiału konstrukcyjnego.
Trzeba się liczyć z faktem, że w przypadku konstrukcji drewnianej stężenia, czyli słupki, Głównie słupki muszą być dosyć gęste. W tym przypadku są co, o ile się nie mylę, 60 cm oraz są poprzeczki, co wynika z nadania sztywności konstrukcji oraz właśnie uwzględnienia wątku konstrukcji dynamicznej, czyli poddanej parciu wiatru podczas na przykład przemieszczania oraz sam fakt tego, że na przykład ściana najwyższa tutaj jest dosyć dużym żaglem, żeby mogła przeciwstawić się na przykład wichurze. Ale punkt drugi, konstrukcja stalowa. W przypadku konstrukcji stalowej stężenia, czyli słupki, będziemy mieli dużo rzadziej, dlatego że przy konstrukcji stalowej spawanej wykonalibyśmy takie przęsła właściwie w punktach, wyłącznie w punktach skrajnych. Tutaj mamy domek składający się z dwóch brył przestrzennych, czyli wystarczyłyby do niego cztery, powiedzmy, przęsła. Na początku, na końcu, rzecz jasna, tutaj przy antresoli, końcu antresoli sypialnej, gdzie mamy różnicę poziomu dachów, co jest dosyć, kąt spadku dachu, co jest dosyć oczywiste, i gdzieś w roli stężenia przy antresoli bagażowej. Tutaj gdzieś pomiędzy byłyby belki wyłącznie na podtrzymanie antresol, też oczywiście belki podtrzymywałyby konstrukcję <clears throat> i rozkładały ciężar antresoli, a jednocześnie stanowiły stężenie, chociaż w przypadku konstrukcji stalowej dużo ciekawszą formą stężenia byłoby zarówno wypełnienie ścian, dlatego że to nie jest tak, że możemy zrobić po prostu cztery przęsła, dlatego że jest
Kto to? <laughs>
kabel spadł. Dlatego, że jest duże ryzyko, że wtedy konstrukcja pod naporem wiatru mogłaby się złożyć, więc jakby w punktach skupiających siły byłyby zbyt duże, stąd też trzeba by było w przypadku konstrukcji stalowej zrobić takie X-y w środku, jak widzimy na przykład na dużych halach, które są właśnie zrobione z przęseł, a po środku mają takie krzyżujące się liny, które stanowią stężenia. Identycznie najlepiej by antresole również były takimi X-ami, wtedy konstrukcja jest super spięta. Niestety jednak ma to swoje odbicie w odciepleniu, dlatego że tutaj mamy w przypadku konstrukcji drewnianej wielokrotność wielkości płyty PIR ociepleniowej termoizolacyjnej. W przypadku konstrukcji stalowej mamy duże powierzchnie, jednak co jakiś czas spotkamy się z koniecznością wycięcia ukosa pod na przykład, gdybyśmy się decydowali, prawda, na piry, o tym w odcinku o ociepleniu. Gdybyśmy się decydowali na jakąkolwiek formę materiału stałego, innego niż wełna, czy jakiekolwiek sypkie materiały termoizolacyjne, z faktem wycinania ukosów w środku oraz koniecznością opatulenia konstrukcji stalowej od zewnątrz, by nie skraplała się na przykład w profilach zamkniętych woda, co byłoby zjawiskiem niepożądanym i przyczyniało się do korozji.
Jak wygląda w ogóle takie przęsło, które by musiało być razy 4 w takiej konstrukcji? To jest odwrócona literka U o odpowiednim skosie, który jest wpasowany w, no wiadomo, w docelową bryłę domku.
To jest kontur domku po prostu.
Tak. Takie cztery kontury domku byśmy musieli zastąpić w przypadku tej konstrukcji drewnianej takimi rozwiązaniami, o których teraz sobie wspomnieliśmy.
Co ciekawe, konstrukcja stalowa nie wymagałaby podwaliny, a jedynie ani tak naprawdę miejsca ani mocnej obwiedni na etapie projektowym przyczepy, odcinek o przyczepie znajdziesz tutaj, tylko wytyczenie punktów mocujących dane przęsło, bo w nich skupiałaby się cała siła. Stąd też nie musi być po obwodzie tak samo symetrycznie mocna, nie pełni roli takiej właśnie płyty fundamentowej, porównując do budownictwa tradycyjnego, a fundamentu punktowego w kilku punktach.
Dokładnie. Kolejną metodą, która pozwala stworzyć bryłę domku, a w zasadzie jej konstrukcję, no to wspomniana tak zwana lekka konstrukcja stalowa, która bazuje na tym, że konkretne odcinki są plotowane. Jest taki program jak FrameCAD, który konkretny projekt może Ci wyplotować z odpowiedniej grubości i szerokości tych materiałów. Mam na myśli, że jest konkretna rolka zawiniętej stali i ona sobie idzie przez urządzenie, które docina odpowiednie kawałki. Wtedy ociepleniem najczęściej takich domków jest piana, która jest natryskową metodą nakładana na połacie. To jest już od razu powiemy najlżejsza forma konstrukcyjna i w zasadzie powiem też, że ona musi być bardzo dobrze i mocno stężona. Musi być bardzo dużo kształtów, które będą pełniły rolę tutaj stężającą, tak zwanych zastrzałów, dzięki czemu ta konstrukcja zyska na swojej stabilności, przez to tworzy się dużo zakamarków, które metodą tradycyjną, bądź co bądź byłyby to materiały tutaj wypełniające właśnie tutaj stricte takie zakamarki metodą natryskową, tradycyjne materiały, tak jak płyta PIR, czy w zasadzie jeszcze bardziej tradycyjne, czyli wełna mineralna, drzewna, owcza. Tutaj byłaby bardzo dużo docinek i nie do końca szczelnie by była ta powierzchnia zamknięta.
Tak, lekka konstrukcja stalowa lekka konstrukcja metalowa łączy się z faktem praktycznie konieczności skorzystania z piany przez sam fakt właśnie ilości zastrzałów, ilości elementów, dlatego że jest to totalna odwrotność, jeśli chodzi o konstrukcję stalową, gdzie moglibyśmy zrobić na tak wielki domek 4 konkretne przęsła i to by spokojnie wytrzymało. Tak w przypadku lekkiej konstrukcji metalowej sytuacja jest zgoła inna i tu decydujemy się już raczej na ocieplenie albo sypkie, albo natryskowe.
Czyli czwartą metodą, teraz będzie czwarta metoda konstrukcyjna, jaką są panele SIP. Czym są zatem panele SIP i dlaczego nie są tak często spotykane w naszych warunkach?
Panel SIP to jest panel warstwowy, taka kanapka, panel strukturalny warstwowy, czyli mamy na przykład warstwę pierwszą płyta OSB, warstwa druga materiał termoizolacyjny, na przykład styropian, odpowiedni styropian czy pianka poliuretanowa i warstwa wykończająca, ale również nośna, czyli kolejna na przykład płyta OSB. Jest to forma panelu warstwowego samonośnego, czyli sam fakt, on przenosi całym sobą, stanowi jednocześnie stężenie i konstrukcję nośną. Stąd też w przypadku korzystania z paneli SIP teoretycznie moglibyśmy pokusić się o zrobienie jednych długich połaci i one by sobą w siebie by wchodziły jak w puzzle. Niestety w praktyce przy budownictwie mobilnym, które jest narażone na, znaczy które jest narażone, które jest poddawane raz na jakiś czas obciążeniem dynamicznym podczas jazdy, tego typu konstrukcja mogłaby być zbyt wiotka. Stąd też pomiędzy kolejnymi panelami SIP byłaby konieczność zastosowania słupka. Więc jedyne, co by nam tak naprawdę odpadło względem konstrukcji drewnianej, to są poprzeczki poziome, ale kolejność wykonania z paneli SIP byłaby taka, nadal taka, że słupek, panel, słupek i tak dalej. I to też panel SIP w formie tak zwanej H, czyli boki również musi być wyłożone płytą OSB, dlatego że gdyby to był materiał wyłącznie termoizolacyjny, byłby narażony na usterkę mechaniczną, co byłoby niepożądane, bo traciłby na swojej sile stężenia, czyli mocy, po prostu by się styropian wyklepał i nie był w stanie przenosić dalej obciążeń, a nie być traktowany jako właśnie stężenie, co byłoby zjawiskiem wysoce niepożądanym.
W ogóle tiny house, jako niewielki obiekt, ma dużą ilość otworów okiennych, dlatego dobór materiału konstrukcyjnego powinien zawierać w sobie ten element, czyli panele SIP, żeby je regularnie stosować. Ogólnie sens stosowania paneli SIP jest wtedy, gdy mamy budynek, obiekt, który ma regularne kształty i regularnie można stosować te panele. W przypadku tiny house byłoby bardzo dużo docinek, bardzo dużo niestandardowych elementów, co też powodowałoby nie taki szybki proces działania i nieefektywny i są też minimalnie cięższe niż pozostałe wcześniej wymienione elementy konstrukcyjne domku.
Przejrzeliśmy w tym momencie cztery główne materiały, z których robimy szkielety domków, konstrukcje domków ogólnie. Cztery równoległe. Są różne szkoły, są głównie uwarunkowane od miejsca powstawania domku bądź miejsca przeznaczenia, w jakim będzie stał domek. Tutaj mamy konstrukcję drewnianą, konkurująca ramię w ramię z konstrukcją drewnianą jest w naszych warunkach lekka stalowa. Niektórzy, na przykład ja, skłanialiby się nieco bardziej do konstrukcji stalowej, ale to tylko i wyłącznie przez upodobanie do stali i wizję stalowych elementów środków surowych loftowych, gdzie bardzo chętnie antresole wykonałbym właśnie tak na rąby, właśnie z X-ów, która byłaby jednocześnie bardzo fajnym stężeniem. I ja na przykład w konstrukcji stalowej dopatrywałbym się bardzo szybkiego procesu montażu i bardzo dużej dokładności wykonania i przewidywalności ugięć, Co nie zmienia faktu, że jest podobna, dosyć podobne masy są konstrukcji stalowych i drewnianych, mimo że stal jest dużo, dużo mniej, jeśli chodzi o ilość w metrach bieżących. Tak w skali szkieletu drewnianego, który jest nieporównanie lżejszy, ale musi być go więcej, wynikają podobne wartości. No ale to są, mówię, osobiste w tym momencie uwarunkowania. Każdy domek, jaki by nie powstał, i to jest najważniejsza konkluzja tego odcinka. Z czego by się nie budowało domka, wypadałoby, żeby był on przeliczony przez osobę, która wie, co robi w charakterze konstrukcji. Nie musi oczywiście mieć uprawnień, dlatego że to nie jest budynek typowy, który naprawdę musi być przeliczony przez osobę konstruktora z uprawnieniami i najlepiej doświadczeniem, a nie tylko tytułem potwierdzającym wykształcenie i kompetencje.
Z piecząteczką. <laughs>
Co przekłada się na pewność produktu gotowego.
Ja jeszcze mam taki jeden tip na koniec. Z racji, że większość osób i tak zdecyduje się najprawdopodobniej, tak jak my, na użycie konstrukcji drewnianej, która tak naprawdę jest najbardziej chyba dostępna w tym momencie na rynku i największe know-how jest na rynku, najłatwiej skorzystać z tej technologii. Jeżeli decydujecie się na konstrukcję taką jak my, drewnianą, oraz decydujecie się na połączenie tej konstrukcji z panelami PIR, to zwróćcie uwagę na wymiar paneli PIR, które mają 60 cm szerokości. Bardzo często i książkowo rozstaw takich elementów konstrukcyjnych jest co 60 cm liczony od środka tej konkretnej belki drewnianej, czyli w środku gołe światło ma mniej niż 60 cm. Tutaj warto byłoby rozszerzyć ten wymiar, czyli wewnętrzny, czyli tak zwanego wymiar tak zwanego światła, aby był idealnie dopasowany do paneli PIR, dzięki czemu odejdzie nam dużo docinek i powiem Wam z praktycznego punktu widzenia, docinanie paneli PIR nie jest takim oczywistym i bardzo łatwym zadaniem, a na pewno nie jest to szybkie zadanie, które z łatwością zostanie wykonane. Także łatwo dopasować ten element do gotowego już wymiaru.
A to tylko dlatego, że nie można użyć gorącego noża, dlatego że panel PIR jest powlekany aluminium obustronnie, więc gorący nóż nie tym razem nożyk i jedziemy.
Próbowaliśmy. <laughs> Tak, to jest najprostsza metoda. Można też jeszcze użyć odpowiedniej szlifierki kątowej z odpowiednim ostrzem, ale
I naprawdę maseczki do tego.
tak, dużo, dużo tutaj musicie zakupić zapasowych elementów. W zasadzie tutaj tarcz, no ale to kwestia indywidualnej praktyki i indywidualnych rozwiązań. Na pewno nie kruszy się tak bardzo jak styropian, bo też jeszcze można styropian użyć jako wypełnienie, ale to już jest osobny temat. Jakby konkluzją jest to, że staramy się dobierać taki materiał, który nam najbardziej odpowiada. Musimy też wiedzieć, że domek jest narażony na różne ruchy. Albo go używamy stacjonarnie, albo częściowo stacjonarnie i częściowo nim podróżujemy. Czyli tutaj musimy zauważyć, że domek podczas trasy będzie pracował. Są szkoły, które mówią, że akurat konstrukcje drewniane są adekwatne do tego, żeby one obciążenia różne i zmienne przez siebie przenosiły i dzięki temu domek zyskuje na stabilności.
Ale stalowe tym bardziej.
Ale stalowe tym bardziej, to też jest bardzo wtedy taka forma już zbita, zwarta, konkretna. Bardzo jest też istotne to, że jeżeli mamy konstrukcję drewnianą, to elementy wykończeniowe, materiał wykończeniowy we wnętrzu też muszą być optymalnie do tego, no wiadomo, tutaj dopasowane. Na pewno łatwiej będziemy wkręcać elementy wykończeniowe do konstrukcji drewnianej niż do stalowej. To jest kolejny plus konstrukcji drewnianej.
No do stalowej nic by się nie wkręciło, można by ewentualnie dospawać uszka na jakąś poprzeczkę, do której przykręcimy szafki kuchenne. Ale nie bezpośrednio do konstrukcji, żeby jej nie kaleczyć i nie osłabiać.
Jasne.
Konstrukcja drewniana jeszcze nie ma mostków termicznych, w przeciwieństwie do konstrukcji stalowej, która by musiała mieć z zewnątrz minimum 4-5 cm ocieplenia, aby te mostki niwelowała. To jest druga przewaga drewna w stosunku do stali, bo to są dwa takie ze sobą konkurujące materiały.
Ale za to może być o tyle cieńsza, że wystawimy ten kawałek styropianu czy panelu PIR więcej i jeszcze bardziej pozbędziemy się mostków termicznych niż na przykład na tle drewna, które jednak wystaje od do, dlatego że materiał ociepleniowy jest wypełnieniem pomiędzy belkami, a nie zamyka ich ani z zewnątrz, ani z wewnątrz. Czyli mamy równolegle, jakby z zewnątrz widać układ konstrukcyjny i wewnątrz widać układ konstrukcyjny, co widać. Więc znikomym mostkiem termicznym są belki, ale jednak są. W momencie, gdy belki i ogólnie profile zamknięte stalowe byłyby, załóżmy 5 na 5 cm, miałyby wymiar i przekrój kwadratu, można by je zrobić od wewnątrz, a od zewnątrz zlicować całkowicie materiałem ociepleniowym. Warunek oczywiście sztywny materiał typu właśnie pianka PIR czy styropian.
Jeszcze tutaj parafrazując, drewno konstrukcyjne może mieć różne właściwości, to jest jedna sprawa, ale też mogą być różne rodzaje tego drewna. Zarówno jest to C24, jak drewno KVH, jak i drewno konstrukcyjne, takie już typowe do obiektów dużych, dużych hal. Tego nie rozpatrujemy, zazwyczaj jest to drewno C24, które ma wymiar 4,5 cm na 9,5. To jest taki bazowy materiał wypadowy, który stosujemy głównie do konstrukcji ścian. Jeżeli chodzi o konstrukcję zadaszenia, staramy się to 9,5 na 4,5 zamienić na jeden model wyżej, czyli szerokość zostaje nam 4,5 i dokładam do tego 2,5 cm, bo tak się skaluje akurat drewno C24, czyli zazwyczaj mamy na dachu 12 cm wysokości i grubości 4,5 lub 14,5 na 4,5. Wtedy możemy z łatwością umieścić dowolną niemalże ilość paneli fotowoltaicznych. Czyli tutaj wtedy też ocieplenie na dachu jest adekwatnie grubsze.
Mamy rozważone studium przypadków. Napisz koniecznie w komentarzu lub na tinyhouse.pl grupie dyskusyjnej, gdzie linki masz w opisie. Z czego Ty zrobiłabyś, czy zrobiłbyś domek typu tiny house, bądź oczywiście biuro i tak dalej. Możliwości aranżacji znajdziesz w tym odcinku. I temat jest otwarty. Wszystkie zastosowane materiały są do siebie równoległe, więc mają swoich zwolenników, przeciwników, plusy dodatnie, plusy ujemne, ale jak najbardziej wszystkie z powodzeniem nadają się do budowy tiny house'u.
Dokładnie. Dziękuję Ci, że byliście z nami w tym odcinku. Zapraszam do kolejnych. Pozostańcie z nami. Pozdrawiam Was z BoTiny Studio. Cześć, trzymajcie się.
Cześć!